Cześć! Dzisiaj propozycja ćwiczeń dla kobiet po porodzie. I najlepiej, jeżeli będą już to wykonywać dziewczyny, które wiedzą, jak napinać mięsień poprzeczny. Być może były już u mnie na konsultacji, najlepiej, jeżeli były już u mnie nawet na ćwiczeniach, bądź ćwiczą z inną trenerką, która tłumaczy takie rzeczy. Potrafią wyczuć aktywność mięśni głębokich, a trochę już je wzmacniały. Nie są to ćwiczenia dla osób, dla kobiet z rozejściem mięśnia prostego brzucha jako pierwsze w kolejności, ponieważ są trochę trudniejsze. Zapraszam. Kiedy zrobiłyście już rozgrzewkę, połóżcie się na boku. Przez bok i na plecy. Leżąc na plecach, rozruszamy nieco miednicę, obudzimy mięsień poprzeczny brzucha. Spróbujemy go trochę wyraźniej poczuć. Pierwsze, połóż kość krzyżową równolegle do podłoża. Odcinek lędźwiowy nie powinien być wciśnięty w matę. Wyciągnij kręgosłup, ładnie góra i dół. Wydłużamy się. Dobrze. Brzuch powinien być rozluźniony, w tej chwili nie napięty. Rozkołysz troszkę miednicą. Zrób wdech, kiedy odchylasz miednicę, unosi się odcinek lędźwiowy i wydech. Podciągnij. Wdech i wydech. Powtórz pięć sześć razy. Tutaj skup się na tym, kiedy podwijasz miednicę, poczujesz większe napięcie w okolicy krocza i dołu brzucha. Wydech. Tak jakby spojenie łonowe chciało pójść w górę w kierunku mostka. Tutaj jest luz i wydech. W tym czasie pępek powinien też zapadać się raczej w kierunku kręgosłupa podłogi, nie wypychać w górę. Dobrze. Zatrzymaj się w pozycji neutralnej. Połóż ręce na dolnych żebrach. Są. Dobrze. Wykonaj teraz wdech tak, żeby Twoje ręce, które leżą na żebrach, rozeszły się nieco na boki. Poczuj, jak żebra rozszerzają się. Przy wdechu żebra się rozszerzą i nieco uniosą. Przy wydechu chcemy, żeby wróciły do środka i nieco w dół.
Spróbuj przy każdym kolejnym wydechu ściągnąć żebra nieco wyraźniej w dół. Poczujesz wtedy, jak bardziej angażuje się brzuch. Spróbuj zatrzymać żebra ściągnięte w dół. Oddychaj już nieco swobodniej. Dobrze. I teraz, kiedy trzymasz aktywnie, żebra są obniżone, miednica jest w pozycji neutralnej. Staraj się zatrzymać tą przestrzeń między żebrami a miednicą. Już mamy wstępnie napięte mięśnie głębokie. I teraz wyjdziemy w górę biodrami. Miednica jest delikatnie już aktywna. Wychodzimy w górę i wydech. Hop, góra, wydech, powrót. Powrót. Staraj się nie zmieniać tej odległości, kiedy wychodzisz w górę i wracasz. Dobrze. Zatrzymaj się na dole i ponownie wrócimy do naszego kołysania biodrami. Teraz wykorzystamy je do podnoszenia miednicy w górę i pleców, do wyjścia w górę, do mostka. I chciałabym to zrobić nieco inaczej. Na wdechu spokojnie leżysz, z wydechem zacznij podwijać miednicę, wydech i kręg po kręgu wychodzić w górę do wysokości łopatek. Na górze zrób wdech, wydech, wróć kręg po kręgu, a biodra ostatnie opadają. Znowu wdech i wydech. Spojenie łonowe w górę, wydech. Na górze wdech, wydech. Najpierw klatka piersiowa, później górny odcinek lędźwiowy, dolny i biodra. Powtórz jeszcze. Poczuj tutaj dół brzucha. On trzyma do samego końca, aż biodra odłożysz. Pępek idzie tam do środka i luz. Świetnie. Wyjdź do góry. Zatrzymaj. Masz czuć, że brzuch jest aktywny. On nie jest wypięty. To nie jest ta pozycja. Hop. Dystans trzymamy cały czas ten sam. Miednica jest w górze, spojenie łonowe nas ciągnie, nie pępek. I teraz łącz kolana i rozszerzaj.
Wydech do środka. Wydech. Jeśli czujesz, że stopy masz za wąsko, rozszerz delikatnie na boki. Cały czas trzymasz brzuch aktywnie, nie możesz mieć wrażenia, że wypychasz go w górę. Czujesz napięcie w pośladkach, czujesz napięcie w dole brzucha. Jeszcze chwilę. Cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze. Opuść. Rozluźnij. Zrób wdech i wydech. Rozluźnij się. Teraz znajdź coś, co pomoże Ci przy kolejnym ćwiczeniu. Może to być piłka. Świetnie yy, sprawdza się duża piłka. Ja akurat nie mam, więc wykorzystałam e, zabawkę moich dziewczyn, czyli to jest zwykły balonik, też się bardzo ładnie nada. Może być też niewielka piłka, ale taka, która się tylko leciutko ugniata. Naprawdę nie musi za dużo. Przejdźmy do ćwiczenia. Unosimy nogę do pozycji krzesełka. Cały czas czujemy tutaj aktywnie. Teraz już lędźwiowy odcinek jest nieco bliżej. Kiedy podniesiemy nogę w górę, jest nieco bliżej podłogi. Gdy opuszczamy, możemy mieć więcej luzu, ale teraz już czujemy. Czujemy dookoła aktywne miejsce. Oprzyj rękę przeciwną na kolanie i z wydechem naciśnij. Wdech spokojnie i wydech. W tym czasie powinnaś poczuć, jak tutaj wszystko pracuje, zwiera, trzyma, pępek wchodzi tam dalej w głąb kręgosłupa, w kierunku maty. Nie naciskaj mocno. dwadzieścia do trzydziestu procent na początek. Jeśli czujesz, że twój brzuch pracuje dobrze, że się nie wypycha, nie robi się jakiś balon w tym momencie. Czujesz kontrolę? Wiesz, że możesz więcej? Naciśnij silniej. Powrót. Stopa podporowa delikatnie pomaga. Tu przede wszystkim dookoła masz czuć napięcie. Dobrze, zmień na drugą nogę. Pozycja krzesełka, oprzyj rękę, łokieć delikatnie w bok. Możesz sobie wyobrazić, że w czasie, kiedy naciskasz piłę, na piłkę, na balon, spojenie łonowe z mostkiem chcą się delikatnie zbliżyć. Przy wdechu nieco odpuść i wydech. Nie odpuszczaj zupełnie na wdechu.
Dobrze. Zrób sobie takie trzy serie po cztery pięć powtórzeń na nogę. Bardzo dobrze. Jeżeli czujesz, że Twój brzuch już Cię słucha, e, że możesz kontrolować to napięcie mięśnia poprzecznego brzucha, że podczas napięć nie robi się stożek, e, że czujesz, jak gorset mięśniowy jest aktywny, weź teraz swoją piłkę bądź balonik, stopy mocno oparte na podłożu i wyjdź z wydechem delikatnie w górę. W tym czasie cała ta część mocno idzie w kierunku podłoża. Wdech delikatnie i podczas tego napięcia pracujesz całą, całym gorsetem mięśniowym, od mięśni dna miednicy przez mięsień poprzeczny. Całość pracuje. Wychodź pionowo w górę. Jeśli nie masz pewności, co dzieje się z Twoim brzuchem, połóż rękę. Wróć. Maksymalnie trzy do pięciu powtórzeń w serii. Trzy takie serie. Dobrze, przechodzimy sobie teraz do góry i za chwilę przejdziemy do klęku podpartego. Przechodzimy do klęku podpartego. Kolana są na szerokość bioder rozstawione, dłonie na szerokość barków. Dobrze. Na początek spokojnie koci grzbiet i wydech. Wracamy wdech. Dobrze. A teraz praca tylko miednicą. Wydech. Poczuj, jak teraz do, mięsień poprzeczny dół brzucha jest aktywowany, jak pępek wchodzi tam w górę, jakby się chciał schować. Tak jest. Wypnij pupę, rozluźnij mięśnie dna miednicy, rozluźnij brzuch. Wydech, napnij. Dobrze, zatrzymaj. Staraj się trzymać pozycję neutralną kręgosłupa, kiedy miednica nie jest ani za bardzo podwinięta, bo to nie jest naturalna pozycja, ani za bardzo wypięta. Widzisz, co się dzieje z plecami. One mają być w pozycji neutralnej.
Głowa wyciągnięta w kierunku, e, tam daleko, daleko czubkiem głowy w kierunku okna u mnie. Druga strona, kość ogonowa w dół. Świetnie, tak jakbyśmy były stoliczkiem. Trzymaj. Powinnaś poczuć delikatne napięcie, taką aktywację bardziej w dole brzucha. I teraz zapracujemy leciutko. Odepchnij się dłońmi od podłoża. I teraz nie chcę, żebyś robiła koci grzbiet, nie. Utrzymaj tą sylwetkę, którą masz, tylko odepchnij leciutko. I wróć. Chciałabym, żebyś poczuła przy tym, jak przód ciała się napina. Jeżeli nie czujesz, podejdź kawałeczek bliżej kolanami. Dobrze. I wyobraź sobie, jakbyś chciała dłonie przesunąć w kierunku kolan. Spróbuj zrobić to w ten sposób. Jeszcze. Kręgosłup nie pracuje teraz za mocno, ale powinnyście poczuć takie zbierające napięcie. Świetnie. Jeśli poczułaś już dolną, e, część ciała, czyli przednią taśmę ciała, spróbujmy wykorzystać to. Mocniej naciśnij dłońmi, wygeneruj nieco większe napięcie przodem, tak żebyś czuła, że brzuch cię, em, asekuruje, on cię podtrzymuje. I spróbuj tylko delikatnie oderwać prawą dłoń i lewą. To jest minimalny ruch, pionowo w górę, centymetr dwa nad podłogę. Wydech. Zrób w tym momencie wydech. Pamiętasz, kiedy przy wydechu obniżają się żebra, jeszcze mocniej aktywujesz mięśnie brzucha. Na wdechu nie odpuszczaj zupełnie, bo wtedy stracisz pozycję. Z wydechem trzymaj. Dobrze. Możesz przejść na piąstki, jeśli czujesz, że masz zmęczone nadgarstki. Spróbujmy teraz chwilkę się rozluźnić. Możesz całym ciałem pokręcić w jedną, w drugą stronę. I wracamy do pozycji. Kolejne ćwiczenie. Ta sama praca, tak jak tu unosiłyśmy delikatnie dłoń. Teraz unieś kolano nad podłogę. Postaw stopy i unieś.
Ja czuję bardzo wyraźnie takie nawet drżenie, drżenie w mięśniach brzucha. Jeśli dobrze zaangażujesz cały przód, jeśli dobrą pozycję przyjmiesz, to ten niewielki ruch wydaje się tyci. On zrobi niesamowitą pracę. Będziesz czuła tutaj napięcie. Masz je czuć dołem, a nie górą. Mocniej dołem niż górą. O tak. Dobrze. Zatrzymaj, rozluźnij, zrób sobie kilka ruchów kocie grzbiety, może usiądź na chwilkę. Wracamy i kolejne ćwiczenie, które chciałabym pokazać, będzie polegało na tym, żeby wyjść dłonią do przodu i wrócić. Nic więcej nie rób, tylko trzymaj ładnie pozycję. Czyli kiedy już utrzymasz, delikatnie się odepchniesz od maty kolanami i dłońmi. Wyjdź nieco do przodu.